Witajcie kochani, dzisiaj jest czwartek, premiera zdrapki albo wznowienia zdrapki. E, zaraz będę drapać, mam tylko dwie zdrapeczki e, na premierę. Chcę tylko pokazać, jaka jest piękna dzisiaj pogoda. Bardzo fajnie, słonecznie. Jest chłodno. No i niestety Adaś jest w domu. Byliśmy u lekarza, e, dostał kolejne leki na inhalację, bo znowu mu powrócił kaszel suchy. Więc oczywiście bałam się, trzeba go osłuchać, dlaczego tak długo to nie schodzi. I dlatego szybciutko zaraz pozdrapiemy i ja wracam do, że tak powiem, do Adasia, bo on jednak potrzebuje <laughs> takiej opieki, bawić się i tak dalej, bo ogólnie jest jakby zdrowiej, no ale ten kaszel go męczy. No i wiadomo, trzeba się nim zająć. Także mam nadzieję, że da mi chwilkę relaksu, a no naprawdę pięknie to wygląda, już liście popadały tam na brzozie, yy, z brzozy, no. I, i na pewno pójdziemy na jakiś krótki spacer, bo pani doktor powiedziała, że nie wolno na spacerze biegać, skakać i tak dalej, jak to Adaś lubi. Tylko delikatny spacerek, żeby, broń Boże, się znowu nie spocił, czy coś w tym stylu. No dobra, ja kończę. Życzę wszystkim oczywiście zdrówka. Cześć, Adasiu, nie wychodzimy tutaj. I na razie widzimy się za chwilę. A więc, kochani, widzimy się już po drugiej stronie. Mam tutaj dwie zdrapeczki i bonusa ekstra linię. Nawet kolorystycznie ładnie pasują, ale ten bonus kupowałam w innym miejscu, bo jechaliśmy wczoraj z mężem gdzieś tam poza miasteczko i była taka miejscowość Bogatyn chyba, od Bogatego. No i tam zakupiliśmy właśnie kilka zdrapek, to się okaże w poprzednich odcinkach. I jedno tą. No Adaś będzie tutaj nam przeszkadzać prawdopodobnie, ale mam nadzieję, że nie. Przywitaj się, Adaś.
Tego.
Chcesz, chcesz słonika, tak? Już jest zdrowy słonik? Dobrze. Mm, więc tak, ja zaczynam drapać, zobaczymy jak to będzie. Adasiu, przepraszam bardzo. Idź się pobaw, popilnuj misia. I zabieramy się, zobaczymy, czy coś tu będzie. Mam, słuchajcie, z numerem jeden i z numerem dwadzieścia pięć, więc podejrzewam, że to jest pierwsza i ostatnia zdrapka. Więc zabieram się, idę, Adasia, może włączę mu bajeczkę, niech sobie obejrzy. Tak, Adasiu? W tym czasie, no dobra. I pójdziemy na spacerek, tak? No właśnie. A więc, kochani, wróciłam, no na raty to wszystko jest, no bo jednak nie chcę, żeby Adam był przy zdrapkach z wiadomych powodów, bo to nie jest dla dzieci impreza. <laughs> A my co? Drapiemy to co? Drapiemy to ostatnią, dwadzieścia pięć, bo wydaje mi się, że jest dwadzieścia pięć tych zdrapek. Mamy dwa, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa i szesnaście. No to co? Szukamy, tak. Jeszcze zasadę nie przeczytałam, a więc tak, tutaj trzeba znaleźć liczbę, no i wiadomo. Jak się znajdzie sztabki takie złota, to przypisano do niego wygraną, a jak bank, to dwukrotność. Aha. No dobrze, więc nie ma trzykrotności. <laughs> Zobaczymy, mamy taki test. Jedynka. Akurat o, pierwsza i ostatnia zdrapka, więc wypadła na mnie.
dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, zero cztery, piętnaście, więc mamy już dwa oboki. dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, zero trzy, kolejny obok, czternaście, czterdzieści, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, kolejny oboczek, zero sześć, jedenaście, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, zero dziewięć, trzydzieści pięć i trzydzieści dziewięć. Więc niestety zdrapka jest pusta. D G. No i pierwsza, zobaczymy, no taki teścik, no mąż kupował, więc nie ma na to wpływu, prawda? Ale zobaczymy. trzydzieści jeden, zero dziewięć, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście i osiemnaście. Oglądałam mało tych premier, jak na razie. trzydzieści dwa, no oboczek, zero jeden. I jak na razie no, nie widziałam jeszcze jakiejś takiej fajnej premiery, ale no mówię, mało oglądałam. Znowu mamy oboczek. Strasznie taka oboczkowa ta zdrapka. Yy, I tak słabiutko. trzydzieści sześć, zero osiem, ale pewnie będę później nadrabiać. <laughs> trzydzieści pięć. No bo tak jak mówiłam, muszę teraz się zająć Adasiem. Yy, zero dwa, zero sześć, zero, zero dziewięć. Oj, mamy tutaj dziesięć złotych. No to fajnie, to już nie będzie takiego minusa. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, siedemnaście, czterdzieści, czternaście i dwadzieścia siedem. No to się bardzo cieszę. Mamy tutaj D, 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 więc na dwie zdrapki jedna się zwróciła, nie jest źle. Jeśli chodzi o premiery, czy tam wznowienia pięćset w banku. Także super fajnie, nie jest same zero. No i co? I teraz sobie zdrapimy tą ekstra linię. Dawno jej nie drapałam i bardzo ciekawa jestem, czy coś tam jest, bo miejscowość mnie bardzo mocno zainteresowała. Taka Bogatyn, jeśli dobrze wymawiam. Ale jeszcze nawet pani powiedziała, że jakaś sikorka Bogatyn, tak jakby z tych dawnych czasów, że miała jeszcze nazwę Sikorka Bogatyn, coś takiego. Więc ptak, ptak, tu na końcu tak taki. Mam nadzieję, że dobrze widać, tylko może ja Was tak przybliżę i będę przesuwać. Rower, rower, rower. Tutaj mamy rowerek.
I kolejny. Jutro prawdopodobnie pojawi się odcinek zdrapkowy też, ale nagrany już wcześniej, tylko po prostu nie miałam kiedy go zmontować, wstawić i tak dalej. A prawdopodobnie będę wstawiać właśnie ten filmik dawniejszy, dlatego że no, nie mam czasu, <laughs> ale jeszcze mam kilka zdrapek właśnie w tym Bogatynie kupiony i będę nagrywać, jak będę miała taką, że tak powiem, możliwość, tak, żeby mi Adaś po prostu nie przeszkadzał, ale to już na spokojnie, że tak powiem. Yy, nie było tego diamentu. Kwiatuszek. Szukamy kwiatuszka. O, tutaj mamy kwiatuszek. Yy, tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Yy. Teraz mamy rolki. Rolki, rolki. Tutaj mamy rolki. Yy, jeszcze jest gdzieś, czy gdzieś jeszcze są rolki? Ok, nie ma. Tylko jedne były. Parasolka. Mamy na samym początku parasolkę. Tutaj mamy parasolkę. I na samym końcu nie ma. Mamy te, teraz leżaczek. Ja to mam wrażenie, że jak tak przybliżam, to wtedy mm, u, ostrość mi tam ucieka. Tutaj mamy leżak. Tutaj mamy leżak. Myślałam, że tak będę testować te zdrapki osobnym odcinkiem yy, z tego Bogatyna, no ale postanowiłam, że jednak niech będzie jedna, dwie zdrapki na premierę. No i chyba dobrze zrobiłam. A sobie na bonus tutaj zdrapiemy. Wczoraj zrobiliśmy mamie zakupy takie większe. W sensie takim, że kupiliśmy takie ciężkie rzeczy, tak, że, że ciężko nosić. No bo wiecie, jak to jest teraz, więc trzeba się po prostu no, zrobić zakupy, tak. Ok. No i słoneczko. No, miał być Adaś w przedszkolu, yy, jakoś to się nazywa. Yy, impreza taka przedszkolna, że się staje przedszkolakiem. Boże, jak to się nazywa, nie pamiętam tego słowa, <laughs> bo u nas czegoś takiego nie ma. No i niestety odwołane to jest. Yy, baloniki. Baloniki gdzieś widziałam tutaj. Tutaj mamy baloniki. I tutaj mamy baloniki. Ok. O, i tutaj jeszcze są. Dobrze. Korona.
Nie widzę korony. Lody. Tutaj są lody. Tutaj. Tutaj są lody. I tutaj są lody. Ok. Cytryna. No nie ma. Kości. Tutaj mamy kości, tutaj mamy kości, tutaj mamy kości. Tutaj są kości i tutaj są kości. No trochę tych kości było. Popcorn. Popcorn. O, tutaj jeszcze są kości. Popcornu nie ma w ogóle. I motylek teraz. Tutaj mamy motylka. Tutaj mamy motylka. Tutaj mamy motylka. Tutaj mamy motylka i to by było na tyle. Tutaj nie ma. Ciekawa jestem, czy coś będzie, czy nie. Dzwoneczek. Tutaj mamy dzwoneczek. I tyle. Okulary. Tutaj mamy okulary. Tutaj są okulary. Tutaj są okulary i tutaj nie ma okularów. Ale tutaj jeszcze jest dzwoneczek. Ok. Księżyc. Coś mi się wydaje, że chyba będzie pusta ta zdrapeczka, bo jak już tak na końcu nic nie ma. Tutaj mamy czapkę, tutaj mamy czapkę, tutaj. Tutaj jest czapka. Tutaj mamy czapkę. No dobrze, a tutaj jeszcze okulary mieliśmy. Arbuz. Arbuza mamy na końcu. Nie widać tutaj na końcu. I tutaj jest arbuz, ale nic nam to nie daje. No i co? Ostatnia decydująca. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Klapki. No niestety. Wydaje mi się, że zdrapka pusta, więc się nie wzbogaciliśmy, pomimo że <laughs> Bogaten, Bogaten czy Bogaczyn, jakoś tak ta miejscowość. Ale i tak jestem zadowolona, że chociaż mamy jedną zdrapkę wygraną. Nie znalazłyśmy ani złota, ani banku, ale liczba dziewięć była. Jest to fajna liczba, dziewiątego się urodził Adaś, więc ja też lubię tę liczbę. Także super. No. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, życzę wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Tak jak mówię, jutro będzie odcinek wcześniej nagrany, także zapraszam. Będzie fajniejszy odcinek, no tak powiem. Pozdrawiam.